Wiek meteorytów. Meteoryty są najstarszymi skałami, jakie możemy wziąć do ręki na Ziemi. Najstarszą grupą meteorytów są chondryty. Ich wiek szacuje się na cztery i pół miliarda lat. Jak to się robi? Mam w ręce teraz klepsydrę. Piasek przesypuje się z górnej połowy do dolnej połowy. Ilość przesypanego piasku odmierza nam czas. Żeby dowiedzieć się, ile czasu upłynęło, wystarczy porównać górną część klepsydry z dolną częścią klepsydry. Jeśli wiemy, że czas potrzebny na przesypanie się piasku w klepsydrze wynosił jedną minutę, jeśli na górze widzimy połowę piasku, a na dole widzimy drugą połowę piasku, no to znaczy, że minęło pół minuty. Podobnie naukowcy mierzą czas, jaki upłynął od powstania meteorytów. Cała materia, która nas otacza, składa się z pierwiastków. Mamy dookoła nas i sami się z nich składamy atomy wodoru, atomy węgla, atomy żelaza, atomy tlenu i tak dalej. Większość pierwiastków jest pierwiastkami stabilnymi, ale nie wszystkie. Mamy także izotopy. I tak na przykład naukowcy używają do pomiaru czasu pierwiastka rubid z osiemdziesięcioma siedmioma nukleonami w jądrze, czyli protonami i neutronami. Rubid osiemdziesiąt siedem po czterdziestu dziewięciu miliardach lat rozpada się na stront osiemdziesiąt siedem. Mierząc zawartość rubidu oraz strontu, porównując ich ilości w górnej części klepsydry i w dolnej części klepsydry, możemy zmierzyć, jak stary jest meteoryt. Po czterdziestu dziewięciu miliardach lat połowa rubidu zamieni się na stront. Stront osiemdziesiąt siedem to nie jedyny izotop strontu występujący w meteorytach. Innym izotopem stabilnym, czyli niezmiennym w czasie, jest stront osiemdziesiąt sześć. Pierwiastek ten ma osiemdziesiąt sześć nukleonów w jądrze. Naukowcy w badanych próbkach najczęściej mierzą jednak stosunki dwóch izotopów. I tak mierzony jest stosunek strontu osiemdziesiąt siedem do strontu osiemdziesiąt sześć oraz stosunek rubidu osiemdziesiąt siedem do strontu osiemdziesiąt sześć. Zróbmy rysunek. Na osi X, tej na dole, narysujemy pomiary stosunku rubidu osiemdziesiąt siedem do strontu osiemdziesiąt sześć. Natomiast na osi Y, tej po lewej stronie, narysujemy stosunek strontu osiemdziesiąt siedem do strontu osiemdziesiąt sześć.
Badane próbki meteorytów w zależności od wieku będą układały się wzdłuż nachylonych linii. Im linia jest bardziej nachylona, tym starszy jest meteoryt. Jeśli punkty pomiarowe ułożą się wzdłuż niebieskiej linii, wiek meteorytu wynosi jeden miliard lat. Jeśli pomiary ułożą się wzdłuż zielonej linii, wiek meteorytu wynosi trzy miliardy lat. A jeśli punkty pomiarowe ułożą się wzdłuż różowej linii, wiek meteorytu wynosi pięć miliardów lat. Kolejnym pierwiastkiem idealnym do pomiaru wieku meteorytów jest ołów. Posiada on kilka izotopów i używając stosunków tych izotopów możemy wyznaczyć wiek meteorytów. Zaprezentowane wyniki pochodzą z jednego z najlepszych czasopism Science. W artykule, który teraz widzimy, naukowcy zmierzyli wiek kilku meteorytów. Jednym z nich jest meteoryt Allende. Widzimy wyraźnie, że wiek meteorytu Allende wynosi cztery przecinek pięć sześć siedem miliarda lat. Pomiar ten jest bardzo dokładnie zrobiony.